Kreskówki są to bajki głównie skierowane dla dzieci, czyli młodszej widowni. Jednak czasami twórcy tworzą sceny, które dosłownie mrożą krew w żyłach i są zdecydowanie przegięciem. Bardzo często wywołują one uczucie strachu i niepokoju u widza. Hello everyone, tu Nataniel, a dzisiaj przedstawię wam najbrutalniejsze sceny w kreskówkach. Jeszcze przed odcinkiem zachęcam was do zostawienia łapki w górę, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Musimy poprawić tę statystykę, bo nie wygląda ona za dobrze. Już zasubowałeś? No to lecimy z odcinkiem. Kanibalizm w porze na przygodę. Zacznijmy od czegoś w miarę łagodnego. Bardzo często w swoich przygodach Finn i Jake docierają do mrocznych miejsc. Moment, o którym chciałbym powiedzieć, wydarzył się podczas wyprawy do lochu ojca Jake'a. W pewnym pokoju widzimy wiedźmy, które zapraszają Finna i Jake'a do wspólnej uczty przy stole. Początkowo Finn chciał wziąć udział w uczcie. Już miał ugryźć jabłko, ale Jake wytrącił mu je i dał do zjedzenia jednej z wiedźm, która zamieniła się w ten owoc. Nagle do zjedzenia jabłka rzuciły się pozostałe dwie wiedźmy. Jak możemy zobaczyć, w środku znajdują się kości i organy. Dlatego nazwałem to kanibalizmem. Syrena z Flapjacka. Flapjack jest to kreskówka pełna strasznych, brutalnych i po prostu nieprzyjemnych momentów. Czasami zastanawiam się, co się działo w głowie twórcy tej kreskówki. Przez scenę, którą chciałbym wam przedstawić, w dzieciństwie miałem koszmary i zwyczajnie się jej bałem. Pojawia się ona w odcinku Koncert Życzeń, w którym główni bohaterowie otrzymują szklane serduszko, w którym znajdują się cukierki, które spełniają życzenia. Jednak jest w tym pewien haczyk. Z każdym spełnionym życzeniem cierpiała pewna syrena. Zobaczcie sami, co się stało, jak życzenia się po prostu wyczerpały. Atomówki, pobicie Mojo Jojo. Atomówki, superbohaterki ratujące świat przed zagrożeniami. Ale czy faktycznie tak jest? W jednym odcinku burmistrz częstował atomówki cukierkami po dobrze wykonanej pracy. Ale pewnego dnia Mojo Jojo ukradł ten słoik ze smakołykami. I to, co zrobiły atomówki, jest po prostu przerażające. Pobiły go tak mocno, że odstawał mu mózg. Wybiły mu kilka zębów, połamały kości, nabiły mu dwa lima i zniszczyły ubranie. Było na tyle źle, że Mojo Jojo nie mógł nawet mówić. Słuchajcie tylko, jak jęczy z bólu. Wodogrzmoty małe, wykręcenie taty Pacyfiki. Jedna z najbardziej brutalnych i równie szokujących scen występuje w Wodogrzmotach Małych. W pierwszej części Dziwnogedonu, kiedy Billowi udaje się przedostać do świata materialnego, tata Pacyfiki proponuje Billowi współpracę. Jednak ten ją odrzuca i sami zobaczcie, jak ukarał pana Northwesta. Trójkątny antagonista wykręcił mu twarz, zmieniając miejscami jego oczy, nos i uszy.
Star Butterfly. Śmierć Tofiego. Battle for Mewni było niesamowitym, trzyodcinkowym specjalem, który rozpoczął trzeci sezon przygód Star i Marco. Chyba nikt nie spodziewał się, że pod koniec powróci Tofi, który wreszcie wykonał swoje zadanie, czyli zniszczył magię. Oglądając to przerażony, byłem zszokowany tym, jak to się potoczyło. Gdy nagle znikąd pojawiła się Star w formie supermotyla, która wystrzeliła wiązką lasera w Tofiego, który dosłownie się roztopił. Zostało po nim tylko płynna skóra na kościach i gałki oczne. Widzimy, że Tofi próbuje jeszcze złapać oddech, ale nie może! Jego płuca rozpłynęły się w powietrzu. Ostatkiem sił wymawia kilka słów i w tym momencie Ludo przewraca na niego ogromną kolumnę, kończąc żywot Tofiego. Chyba nigdy nie byłem zarazem zszokowany, zdezorientowany i zniesmaczony. Mimo to ta scena zalicza się do moich ulubionych w całej kreskówce. Infinity Train morderstwo. Teraz chciałbym wam przedstawić moment z najnowszego drugiego sezonu Infinity Train, dlatego jest to duży spoiler. I jeżeli nie chcesz wiedzieć, co się stanie, to przewiń do minuty pokazanej na ekranie. Przez moment, o którym chciałbym wam powiedzieć, ludzie po prostu nie mogli uwierzyć w to, co oglądają. Wszystko to dzieje się w ósmym odcinku The Wastelands, który dzieje się głównie wokół lustrzanego policjanta, który jest przywiązany kajdankami do Empty. Ten odcinek nie jest podobny do żadnego z tej serii. Najpierw, gdy lustrzany policjant z Empty znajdują się na torach i jeden z wagonów zaczyna jechać w ich stronę, to bohaterowie ledwo uchodzą z życiem, ale przez to zajście lustrzany policjant dosłownie traci nogi. Potem przez część odcinka sobie po prostu rozmawiają, aż dochodzi do tego momentu. Po prostu nie wiem, co mam o tym powiedzieć, dlatego zacytuję Wileskibuma. O mój Boże! Nie mam do tego pytań, to jest po prostu morderstwo. I to bardzo brutalne morderstwo. Zobaczcie twarz Empty. Jest ona bez wyrazu. Nie czuje ona winy za morderstwo i krew, która właśnie pryska jej na twarz. Może wydawać się, że jest to satysfakcjonujące, kiedy możemy zobaczyć, jak ginie jeden z antagonistów kreskówki, ale chcę przypomnieć, że ta scena została wyemitowana na Cartoon Network. Moim zdaniem to, co się wydarzyło, jest wprost idealnym sposobem, jak dosłownie obejść morderstwo. Zgodzę się, jest to brutalna scena, jednak to, że policjant był po prostu lustrzany, to praktycznie nic nie było widać. Wyglądało to jak zwykłe rozpłynięcie się. Uwielbiam właśnie takie kreskówki, które są dosłownie na granicy takiej kontrowersji, dlatego sądzę, iż Infinity Train jest najlepszą kreskówką, która kiedykolwiek została wyemitowana na Cartoon Network i nawet jest bardzo blisko przebicia Wodogrzmotów.
Dziękuję wam za obejrzenie. Chciałbym wam jeszcze podziękować za 20 tysięcy subskrypcji. Jest to dla mnie wielkie osiągnięcie. Bardzo wam dziękuję. Jeżeli ten odcinek się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Musimy poprawić tę statystykę. Pamiętajcie również o dzwoneczku, abyście dostawali powiadomienia o moich nowych filmach. Napiszcie w komentarzu, która waszym zdaniem scena jest najbardziej brutalna. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Narka.